Stick around right until the end.
Ja nie chcę triple A.
This is our biggest opening night live we've ever done.
Ja chcę cztery quadruple A. Yeah. Patrz, ale efekt.
A witness to my work.
Ej, a Gamescom to nie jest jedyny teraz, który właśnie ma takie pokazy?
No jedyny.
Will know fear.
They want you afraid. Fear makes you easier to control. It's time to wake up.
Your streets shall once again run red with your blood.
O. A to, a to nie jest to w kosmosie?
Tak, to jest kur... w kosmosie.
Nie, serio?
No to jest Call of Duty, tylko kur...
Menendez is a terrorist. We're bringing peace and security
w przyszłości.
No właśnie,
to the world.
He refuses to let me go.
coś mi się kojarzyło, ale myślałam, że to coś na kosmos idzie.
Stop looking backwards, Dayton. What matters is what you do next.
A lot of people counting on us for answers.
Oni się niczego nie nauczyli, nie? Ta gra będzie kur... znowu miała takie oceny.
To już tak z kodem ma trochę mało co wspólnego.
This isn't real.
Co jest?
Co? Co się stało?
To tak skakał tam?
Tak.
Tak w poprzednich też było?
No nie.
<laughs>
Panda.
Pull it together, man!
Mam, mam nadzieję, że już można preorder zamówić.
So eager to lead that
Killing the man is a hell of a lot easier than killing the idea.
You were never cut out to be a Mason.
No more games. This ends now.
No more games, słyszycie? O jest.
Kurwa.
To był jakiś...
Preorder now.
<laughs>
Get the Reznov Challenge Pack when you pre-order now.
O, standardowo.
Ja pie... Jeszcze zrobili takie coś.
No ja nie wiem, przecież to się kurde drugie Destiny robi.
Co to jest? Co to było na koniec? Ej.
How about that?
To była mobilka, czy co to było?
Zombies, of course, Z Ops Arcade.
Wczoraj zaprezentowano Call of Duty Black Ops siedem, moi drodzy, trailer. I dużo osób stwierdziło, że jednak to nie jest gra, na którą czekali, jednak to nie jest taki Black Ops, jakiego sobie wymarzyli. Trailer, moi drodzy, tu wam nie będę go całego jakby pokazywał, w każdym razie w trailerze, moi drodzy, jest tutaj mowa, co tutaj będzie w tej grze, jest tutaj mowa mniej więcej na czym będzie stał gameplay.
Są tu oczywiście różnego rodzaju obietnice, że to będzie znowu najlepszy Call of Duty w historii. Natomiast co dostajemy? Jest to, moi drodzy, pokaz futurystycznego koda z mnóstwem różnych robotów, gadżetów, dronów. Akcja, nie wiem, chyba się na ziemi dzieje, ale wszystko jest takie kosmiczne. Wszystko, moi drodzy, jest takie w pełni jakby superbohaterowe. No i teraz takie pytanie, czy właśnie tego ludzie chcą, czy tego chcieli zawsze w Call of Duty? Oczywiście wiemy, jaka jest geneza koda. Natomiast y, ja osobiście powiem wam szczerze, że kiedy oni mówią, że y, no wracamy do, do rdzenia, wracamy do korzeni, nie? Czyli na przykład ma to być takie ogłoszenie, że wracamy do fajnej gry, czyli tak jak kiedyś robiliśmy fajne gry, bo teraz nie umiemy, no to wracamy znowu do tego.
Fido podkreślenie wel podkreślenie Fido.
To słuchajcie, w momencie, gdy oni e, pokazują takiego koda, to, moi drodzy, wychodzi w Battlefieldzie e, trailer Battlefielda sześć, który wraca do swoich najfajniejszych momentów multiplayer, do swojego piku praktycznie, jeśli chodzi w historii Battlefielda, czyli nawiązuje do Battlefielda trzy bądź cztery, e, pokazując jakiś realny, mniej bądź bardziej konflikt.
Today represents a dark day in our history. With this monstrous, unprovoked attack, no country is safe from their reach. For all those serving on our behalf.
E, tym razem akurat nie ma tam Rosji, ale jest tam pan Pax Armata, nie? Czyli tam ogólnie cały jakiś kolektyw takich różnych terrorystów, nieterrorystów. E, no i, te, i co, moi drodzy? I odzew jaki jest? Odzew jest, słuchajcie, taki, że tutaj po wczorajszym jest tak z dziewięćdziesiąt procent łapek w dół na trailerze, chociaż to jest e, akurat, no, to jest akurat na I G N-ie, więc to nie jest miarodajne, więc powinienem to pokazać, e, powinienem to pokazać Call of Duty e, Black Ops siedem. E, tutaj to powinienem pokazać. E, tak mniej więcej wygląda, moi drodzy, stosunek łapek i to się będzie zmieniało. Natomiast taki Battlefield, to, moi drodzy, się całkowicie na odwrót, e, można powiedzieć, zachowały tutaj łapki, bo ludzie się cieszą. I teraz od razu jak widziałem ten trailer, czyli tego koda w kosmosie, nie? Tych, te jakieś przyciąganie na linkach, latanie, jetpacki, przypomniało mi się, moi drodzy, czasy, które e, były dziewięć lat temu. I dziewięć lat temu, moi drodzy, to samo było, gdy wychodził, moi drodzy, trailer Infinite Warfare, gdzie kod, moi drodzy, miał być, nowy kod, miał być takim, dużo ludzi oczekiwało, bo to był wtedy taki rok, gdzie ludzie oczekiwali, co teraz będzie, bo chcemy F P S-y, jaka będzie przyszłość F P S-ów, nie? No i wtedy, moi drodzy, zaprezentowano koda, który po prostu jest, no, jakimś kosmicznym kodem, nie? Są jakieś statki kosmiczne, które lądują na Ziemi, potem w ogóle oni się bawią w kosmosie, oni w tym kosmosie normalnie latają, potem tutaj latanie Ja mu specjalnie tak skipuję, bo tam ta muzyka jest. Latanie w strojach kosmicznych, nie? Z jetpackami. No i generalnie to się spotkało z takim przyjęciem, jak widzicie. cztery łapek, cztery miliony łapek w dół, sześćset tysięcy w górę. I to wyszło drugiego maja dwa tysiące szesnastego roku. A co się dzieje dosłownie cztery dni później? No przychodzi, moi drodzy, Battlefield E A i wypuszcza po prostu potężną armatę Battlefielda jeden, czyli coś, czego się nikt nie spodziewał, że będzie, moi drodzy, gra osadzona w realiach e, pierwszej, konfliktu pierwszej wojny światowej e, i plus minus właśnie w tych czasach. No coś niesamowitego. E, wtedy, moi drodzy, oszaleli wszyscy i wiedzieli, że po prostu taki Infinite to jest spisany na straty i jednak ludzie chcieli takich, takich rzeczy, takich obrazków, nie? I właśnie, i właśnie, to znowu mamy to samo. Tu sobie możecie zresztą zobaczyć mniej więcej. Znowu mamy tą samą sytuację. Ktoś by powiedział, nie powinni robić takich gier. Drudzy, już widzę, że skomentowali, że e, bonkol, ba- Battlefield będzie dla ludzi takich, można powiedzieć, starszych graczy, którzy lubią właśnie taką bardziej taktyczną rozgrywkę z pojazdami, a Call of Duty idzie w kierunku valorantowości, czyli takich dla młodszych. Wiecie, dynamicznie strzelanka, skibidi i tak dalej, skiny kolorowe. Może tak musi być, może tak musi być, że będzie po prostu kod właśnie do tej grupy, a Battlefield do drugiej grupy. Nie wiem, nie wiem, bo ja już i tak powiem szczerze, że w kody najnowsze nie gram. O ile mi ktoś wyśle kod, jakiś wydawca, to go sprawdzę i, i przetestuję, ale, ale nie gram w nie aktywnie, tak jak w Battlefielda. E, zatrzymałem się na takim graniu, tak jak mówię, na drugowojennych wersjach. Próby też odświeżania właśnie koda są takie, jakie są.
Ryan wysyła dziesięć złotych.
Ryan?
Trailer Black Ops siedem uświadomił mnie, że tym razem naprawdę warto złożyć preorder na Battlefield sześć. Go preorder go preorder go preorder go preorder go preorder go preorder B F sześć.
Mhm. A, no tak. No właśnie, to dlatego trzeba preorderować teraz, nie? Trzeba preorderować, moi drodzy, Battlefielda sześć. Nie, widzowie, pamiętajcie, nie preorderujcie w sumie żadnej gry, jeśli naprawdę nie jest to nic niesamowitego, nie jest to limitowane, nie jest to preorder fizyczny. E, znaczy, to róbcie co chcecie w teorii, a w praktyce nie ważcie się. <laughs> No, e, moi drodzy, więc jeśli chodzi o to dziewięć lat, to znowu wróciła ta sama sytuacja, podobne nastroje. No ja mówię, to co zaprezentowali w tym Black Ops siedem, od razu mi się przypomniała sytuacja z Infinite Warfare, dlatego chciałem o tym wspomnieć, o tym, o, to, o tym, co się działo dziewięć lat temu i o tych nastrojach, które tam były. O tych nastrojach, które tam były. No, także moi kochani, nie wiem, co uważacie na ten temat, czy w ogóle gracie w najnowsze kody, czy, czy jesteście zainteresowani kupieniem takiego koda Black Ops siedem, e, czy jednak przemawia do was chociażby to, co zaprezentował Battlefield sześć w swojej becie. No.
Teraz pomimo hejtu Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa przez pryzmat dwa tysiące, Battlefield sześć i bety oraz tego, że grając w hejtowaną gierkę dostaniesz do B F sześć, robią sobie dobrą reklamę i zyski na starą hejtowaną. Dobra, bo ja tego nie słyszałem. Podobno jest, jak się teraz wróci do Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa, w którym były update'y, to się coś dostanie już do szóstki, tak? Czyli to jest takie podtrzymanie aktywności, podtrzymanie społeczności, żeby grała w tą grę, a nie żeby przeskakiwała do, do innych na przykład.